Kolejne zadanie z zastosowaniem twierdzenia Pitagorasa. Człowiek wspina się po zboczu góry. Jeżeli baza góry ma szerokość dwanaście kilometrów, baza, czyli ta podstawa, a wysokość góry wynosi pięć kilometrów, jaka jest długość linii, jaka jest długość drogi w linii prostej od podstawy góry do jej szczytu? Spróbujmy to narysować. Jeżeli tutaj mamy tą podstawę góry, czyli tą bazę, tutaj mamy wysokość góry, no to tutaj będzie ta droga w linii prostej. Teraz tak, wiemy, że wysokość góry to pięć kilometrów. Ta baza, czyli podstawa góry, ma szerokość dwanaście kilometrów. No to tutaj stąd na szczyt po linii prostej to będzie ta odległość i to będzie x, czyli będziemy musieli policzyć długość przeciwprostokątnej. A zatem z twierdzenia Pitagorasa, tu jest kąt prosty, dodajemy przyprostokątne do kwadratu, czyli pięć kilometrów do potęgi drugiej, dodać dwanaście kilometrów do potęgi drugiej i to jest równy przeciwprostokątna do potęgi drugiej. Czyli suma kwadratów przyprostokątnych jest równa kwadratowi przeciwprostokątnej. No to tutaj mamy dwadzieścia pięć kilometrów kwadratowych, dodać dwanaście do kwadratu, to będzie sto czterdzieści cztery kilometry kwadratowe i to jest równe x kwadrat. Jak te dwie liczby dodamy, to mamy sto sześćdziesiąt dziewięć, a zatem mogę napisać, że x kwadrat jest równy sto sześćdziesiąt dziewięć kilometrów kwadratowych. Stąd x będzie równy pierwiastek ze stu sześćdziesięciu dziewięciu kilometrów, bo już kwadrat opuszczę, a zatem to jest trzynaście kilometrów. Czyli długość drogi wynosi trzynaście kilometrów. Mogę napisać w skrócie, ta droga ma długość trzynaście kilometrów. Mówiąc ta droga, mam na myśli drogę, o którą pytają w zadaniu, a zatem od podstawy góry na szczyt w linii prostej.